Dzień dobry. Bardzo dziękuję za ostatnie komentarze pod filmem. Zatem dzisiaj prezentuję Wam książki, które naprawdę są bardzo przydatne w życiu i zawsze do niej wracam. Kolejny raz czytam tę pozycję, nie wiem, czy znacie. Biedny, bogaty ojciec, czyli czego bogaci uczą swoje dzieci na temat pieniędzy i o czym nie wiedzą biedni i średnia klasa. Robert Kiyosaki, Sharon Lechter. To jest pozycja dla osób, które chcą być przedsiębiorczy i ogólnie chcą nauczyć swoje dzieci i dlaczego warto oszczędzać. Obecnie jest taki czas, że chyba wszyscy z nas oszczędzamy i inwestujemy. Właśnie tutaj opis też jest, dlaczego warto inwestować, a nie całą wypłatę po prostu wydawać. Ewentualnie oszczędzać, nie inwestować. To może przytoczę taki krótki cytat. Początkowe rozdziały mówią o tym, czym są aktywa i pasywa. Czym to się różni, dlaczego warto inwestować w aktywa, a nie w pasywa. I tak, aktywa są czymś takim, co wkłada pieniądze do mojej kieszeni, a pasywa są czymś takim, co wyjmuje pieniądze z mojej kieszeni. I tu jest taki wzorzec przepływu pieniędzy. Chodzi o to, że na przykład gdy kupimy auto, a nie jest nam do niczego potrzebne, a jeździmy nim dosłownie raz w roku, to jest pasywo, bo po prostu płacimy ubezpieczenie, benzynę i wszystko. I nie jest nam na przykład potrzebne do pracy. A jeżeli kupimy aktywo, czyli nie wiem, coś, co sprawi, że będziemy więcej zarabiać albo że pieniądze zaczną dla nas pracować, to zalicza się do aktywów. Niektórzy uważają, że to są różne fundusze, złoto, srebro, inwestowanie w antyki, inwestowanie w nieruchomości i tak dalej. I czytając tę książkę obecnie, znowu przypomniał mi się cytat, że Robert Kiyosaki właśnie wspomina, że bardzo często na jego wykładach, on prowadzi ogólnie wykłady i szkolenia, młode osoby przychodzą do niego i pytają go, jak zrobić, żebym był bogaty. Nawet gdy zarabiam dużo więcej, wszystko wydaję. Właśnie to jest to, że zarabiając więcej, wszystko wydajemy. I tutaj on opowiada, bazując na swojej historii, kim był jego bogaty ojciec i biedny ojciec, czyli prawdziwy ojciec to był po prostu, pracował na etacie, a jego jakby przybrany ojciec, którego on nazwał bogatym ojcem, to był ojciec jego przyjaciela, biznesmen, który inwestował w nieruchomości.
I tak, ta książka rozwija mit, że aby stać się bogatym, trzeba mieć wielkie dochody. Podważy przekonanie, że nasz dom i nasze mieszkania stanowią nasze aktywa. Tu z tym się nie zgodzę, bo można kupić kolejny dom czy mieszkanie i wynająć lub sprzedać z zyskiem. Ostrzeża rodziców, że nie mogą oczekiwać, iż system szkolnictwa przekaże dzieciom wiedzę na temat pieniędzy. Tu się z tym zgodzę, ponieważ nasze zajęcia z przedsiębiorczości to było naprawdę wierzchołek góry lodowej. Raz na zawsze zdefiniuje aktywa i pasywa i nauczy nas, jak również nasze dzieci, o pieniądzach, aby w przyszłości osiągnęły finansowy sukces. Tak, i tutaj jest recenzja USA Today. Bogaty ojciec, biedny ojciec jest punktem wyjścia dla każdego, kto chce zacząć kształtować swoją finansową przyszłość. W dobie kredytów, w dobie wysokiej inflacji bardzo polecam Wam tę pozycję. Dajcie znać, czy znacie Roberta Kiyosaki. Ja mam chyba wszystkie jego książki. On też wydał grę, która uczy, jak wyjść z tak zwanego wyścigu szczurów. Czyli będąc młodym, my biegniemy za pieniędzmi, żeby je zdobyć, jak najwięcej ich zarobić. Następnie je wydajemy i nic z tego nie mamy. Później tracimy zdrowie i po prostu na nic się to nie zdało. Ogólnie dajcie znać, czy znacie tę pozycję, czy znacie podobne książki i czy interesuje Was tematyka oszczędzania, inwestowania. Druga pozycja to jest książka, którą mam w domu rodzinnym, a w domu rodzinnym ja ją sprzedałam, ponieważ nie lubię mieć podwójnych książek. I to jest BrianTracy, Zjedz tę żabę. To jest książka na temat ciężkich projektów, ciężkich rzeczy do zrobienia. Pamiętam, pierwszy raz ją czytałam, czy drugi, pisząc pracę licencjacką, następnie pracę magisterską i ona tak jakby opisuje, dlaczego warto zabrać się za bardzo ciężki projekt i przestać przekładać ciągle wszystko na później. To jest taka motywacyjna książka do pracy, do działania. Jeżeli nie mamy siły na nic, jeżeli przekładamy jakieś projekty, czy to w szkole, czy w pracy, czy w domu, to naprawdę taka pozycja motywacyjna. I trzecia książka to jest Joe Navarro, Mowa ciała. Złam ukryty kod gestów i czytaj ludziom w myślach. Jest to światowy bestseller.
I tak. Tutaj jest w tej książce opisane są techniki FBI, by lepiej komunikować się w domu i w pracy. Są też zdjęcia gestów otaczających Cię ludzi. Ogólnie tutaj jest mowa o mowie ciała. Na bazie właśnie historii z FBI, ale co mi się najbardziej podoba, to Wam już pokazuję. To są właśnie te zdjęcia. Gdy ludzie tak stoją w tej pozycji, tu jest też opis, że ludzie odchylają się od siebie podświadomie, gdy nie zgadzają się ze sobą albo nie odpowiada im towarzystwo danej osoby. Często widzimy na jakichś konferencjach, wykładach, nawet w pracy. Zauważcie, jaka jest postawa innych osób. Często też widzimy ten gest. Blokowanie oczu jest wyraźną oznaką konsternacji, niedowierzania lub niezgody na coś. I to są naprawdę przykłady z życia wzięte. Może przyda Wam się to w pracy, może w życiu codziennym. Tutaj jest też opis nóg. Jedna stopa skierowana jest na zewnątrz podczas rozmowy, to znak, że osoba chce odejść. W kierunku wskazywanym przez tę stopę wyraża w ten sposób skrywany zamiar. Czyli po prostu ktoś nie chce z nami w tej chwili rozmawiać. Jest to niedogodna sytuacja. Jeżeli nogi są skierowane w tę stronę, jest to chwyt kolan wraz z przesunięciem ciężaru ciała ku stopom stanowi oznakę zamiaru wstania i wyjścia. Bardzo dużo takich porad, czy to jest na rozmowy kwalifikacyjne, czy w pracy, czy w domu. Ogólnie chyba najczęściej to są sytuacje związane z pracą, prawda? Często widzimy na spotkaniach firmowych osobę w tej pozycji, czyli on wskazuje, że jest bardzo pewien siebie i powinien, no i wyraża duży autorytet. Widzimy też często osoby które taką mają postawę na krześle w pracy. Czyli to oznacza, że one mają dobry nastrój i lubią dominować. Akurat tutaj jest napisane, że to jest najczęściej robi to osoba wyższa rangą. Znam i widziałam wielokrotnie osoby najniższe rangą. Po prostu można tutaj wiele ciekawostek wyczytać. Jak zachować się w pracy, dlaczego ludzie nie chcą z kimś rozmawiać.
Także jest opis właśnie zachowania, gdy ktoś dotyka szyję czy krawat, co go stresuje, kiedy ludzie kłamią, dlatego naprawdę, jeżeli macie do czynienia z osobą w pracy, która notorycznie Was oszukuje, kłamie czy manipuluje, czy to w pracy, czy w życiu codziennym, ewentualnie jeżeli macie takiego przyjaciela, to polecam Wam tę pozycję. Naprawdę zdziwicie się, jak to człowiek potrafi kim innym manipulować. Tak, i tutaj jest cały opis tej książki. I tutaj mamy też rozdziały. Czyli opisywane są rola nóg, gesty tułowiem, biodrami, gest ramion, chwytanie, niewerbalna mowa dłoni, palców. Naprawdę jest to świetna, świetna pozycja, taka pod względem psychologicznym, manipulacyjnym. A, jeszcze tutaj są reszta rozdziałów. Więc naprawdę, jeżeli potrzebujecie takiej pozycji, jeżeli chcecie sprawdzić, co ktoś myśli o Was, nic nie mówiąc, to polecam Wam tę pozycję. Ogólnie te trzy pozycje są moją trójką. Mam najlepszych pozycji, do których zawsze wracam. Dajcie znać w komentarzu, jakie są Wasze ulubione pozycje, do których zawsze wracacie. Czy lubicie tematykę oszczędzania, inwestowania? Jeżeli tak, to napiszcie mi koniecznie, jakie są Wasze ulubione książki. Z chęcią do nich zajrzę. Ja ogólnie także bardzo polubiłam tematykę minimalizmu, decluttering, czyli oczyszczania mieszkania ze zbędnych rzeczy, które nas przytłaczają, zajmują nasze myśli, czas do ich posprzątania. Dlatego jeżeli interesuje Was tematyka takich książek, to dajcie znać w komentarzu. Przedstawię Wam kolejne pozycje. Bardzo proszę o nowe subskrypcje, o lajki i życzę Wam miłego weekendu. To pa!